Cześć i witajcie w kolejnym odcinku Zagrajmy w League of Legends. Ja ze swojej strony kłaniam się Andzia. Jak widzicie, ja tym razem będę grał najnowszą postacią, którą wprowadzono w tą grę, czyli Graves. Graves, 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 bardziej mi się podoba nazwa. Otóż w moim teamie ponadto Xin Zhao, Cho'Gath, Taric i Twisted Fate, czyli właściwie, jeśli ktoś zna się na fabule w League of Legends, bo fabuła jest właściwie mówiąc, tylko wątpię, żeby większość graczy na to zwracała uwagę, to Twisted Fate i Graves są właściwie śmiertelnymi wrogami, tak de facto. A przejdę teraz do przeciwnej drużyny. Otóż mamy jako przeciwników Gangplank, Shaco, Gragas, Riven i Zilean. W sumie tak, zacznijmy od tego. Przeciwnik ma właściwie jedynie, zależnie jak będzie budować build, Gangplank jako tank, Gragas może też być tankiem, Riven też może być takim bardziej off-tankiem. My mamy za to Cho'Gatha, który co o dziwo bierze dżunglę zamiast typowo do tej roli Xin Zhao, ale nieważne. Ja dużo Gravesem nie grałem, być może około 3 gry.
Always trouble.
Więc biorę Doran's Blade i co tam zmaksuję? Pierwsze Q. Więc lecimy na dół.
I got no time for games.
Xin Zhao o dziwo bierze za to mid lane.
Welcome to Summoner's Rift.
Nie? No teraz jestem trochę zdezorientowany. Chociaż no już się kieruję na górę. O. Podejrzewam, że Xin Zhao będzie budować na początek Mejai's.
Easy, partner.
A Cho'Gath chyba też prawdopodobnie Mejai's, chociaż przy niektórych nieraz widzę właśnie tanki, które zamiast na przykład sobie zostawić Cloth Armor i zaraz przejść na przykład do...
30 seconds until minions spawn.
Ja osobiście buduję pod Amumu, jeśli jungluję nim, to bardziej już olewam rozbudowę Cloth Armor na późniejszy czas, biorę buty i zaraz na Sunfire Cape. I no, chociaż niekiedy ja widzę, że na przykład taki Rammus ma Wrigless, ale to już osobiste preferencje już biorą górę.
Minions have spawned.
No dobrze, co tu mamy? Gdzie jest Shaco? No, mamy Polaków w drużynie. Czy dobrze, czy źle? Mi to jedno. I tak nie mam żadnego wyboru.
Let's settle a score.
Muszę z nimi grać.
Ile właściwie ma buckshot? 60 many kosztuje. Okej. Zilean i może być problematyczny, jeśli pod AP.
What are you playing at?
45 AP będzie problematyczny.
Got any bright ideas?
Uda mi się z Leslie to? Nie.
Like fish in a barrel. End of the line.
To, co mi przy Graves się podoba, że on ma bardzo szybki czas dojścia ataku do przeciwnika. Nie jak na przykład Soraka. Bardzo dużo potrzebuje czasu, aż atak dojdzie do przeciwnika.
Easy, partner. Think I'm bluffing?
Uda mi się uda. A, niestety.
Try me.
Nie chcę zbytnio wchodzić tam, gdyż ze względu na Zileana, jego bomby, mimo że on teraz nie ma właściwie żadnych itemów, on ma właściwie tylko Doran's Blade, Doran's Ring.
Go ahead. I like moving partner. This is gonna tickle.
Aj.
They picked the wrong fight. Think I'm bluffing? Feeling lucky?
Riven się będzie cofać? Nie wiem. Ja póki co nie ma... A, nie cofnęła się.
I ain't got time to bleed.
First blood.
Ach.
Got any bright ideas?
Riven nie otrzymuje farmy, więc o tyle dobrze.
I got no time for games.
An enemy has been slain.
Let's settle the score.
Ach, mój błąd. A, nie rzucił? O. Ja miał teraz idealną okazję, żeby rzucić na mnie bombę.
What are you playing at?
Natomiast ja jestem teraz bez many. Teraz musiałbym trochę na chwilę na wstrzymanie grać.
Always trouble.
A. Aj, aj, aj.
Easy, partner. I ain't got time to bleed.
To też mi nic nie daje teraz ten stan. To był...
Easy, partner.
Uuu.
Feeling lucky?
Jakim to cudem mnie złapał? Naprawdę mi się nie wydawało, że ja byłem w jego zasięgu. Aj, coś mi nie wychodzi last hitowanie.
Try me.
Ale oni będą mieli też bardzo ciężki late game, ze względu na to, że oni nie mają carry dystansowego, no.
Got any bright ideas? Feeling lucky? Always trouble. Try me.
Trochę damage'u ma ta bomba. Bym powiedział, że dwie bomby mi zadawają około 2/5 HP.
Let's settle the score.
An ally has been slain.
What are you playing at? I ain't got time to bleed.
Easy, partner. Easy, partner.
Aj! Było blisko.
I got no time for games. Go ahead. I like losing partner.
No ile ten...
You have been slain.
No. Wiem, mogę nie wchodzić tam, ale... To teraz była przesada. Co ile? Co 3 sekundy jest stan, to teraz jest naprawdę przesadzony.
I ain't got time to.
An ally has been slain. An ally has been slain.
No, coś górze nie wychodzi. Już jest 1 do 5, ale mówię. Czas działa dla mojego teamu. Gdyż ja jestem bardziej postacią pod late game. No jak każdy carry właściwie, bo jest mało carry, które mają już naprawdę mocny potencjał obrażeniowy na początku rozgrywki.
Let's settle the score.
Bo zazwyczaj ten właśnie początkowy etap jest bardziej skierowany pod tanków i bruiserów, którzy mają jeszcze.
End of the line.
Teraz ja potrzebuję buty. Dobrze, Zilean.
Feeling lucky? Getting blind. Like fish in a barrel. I got no time for games.
No buty się teraz przydały, to dosłownie.
An enemy has been slain.
Got any bright ideas?
Always trouble.
No.
Easy, partner.
No, już się wycofują.
This is gonna tickle. What are you playing at?
Teraz ja szybko się wrócę. Po buty, bo bez butów to ciężko by jest w ogóle ich. I sobie wezmę zaraz Warda.
Try.
Chociaż to powinno być zadanie Tarika jako supportera.
Easy, partner. Easy, partner. They picked the wrong fight.
Trafiłem z Ileana.
Think I'm bluffing?
Aha, idzie wardować.
Go ahead. I like moving targets.
You have slain an enemy.
End of the line.
Który skill zwiększa ten... Aha.
Always trouble. Let's settle the score. This is gonna tickle.
There is no other way.
What are you playing?
I got no time for games. Right. I ain't got time to bleed.
Your team has destroyed a turret.
Feeling lucky?
Wszyscy na smoka, ale
Like fish in a barrel.
spróbuję, może coś uda mi się.
Easy, partner. Got any bright idea?
No, zużyłem ultimate, ale mi w sumie się...
An enemy has been slain.
W sumie ten pasyw od Gravesa jest znakomity.
Easy, partner.
Szczególnie dla carry, zwiększając armor i magic resistance.
Always trouble.
Niech oni ścigają go, ja chcę spuszować towery.
I ain't got time to bleed. Picked the wrong fight.
O, boli, boli. Ja się cofam, bo to mi się nie opłaca pod towerem z nim walczyć. Wkrótce i tak mam właściwie Infinity Edge, to wtedy będzie taki damage, że...
Like fish in a barrel.
Uuu. Mój błąd.
Your team has destroyed a turret.
A, Xin Zhao nie ma łatwego życia. O, chociaż!
An ally has been slain.
Przez chwilę wierzyłem, że uda mu się go zabić, ale no cóż.
Easy, partner.
Ja lecę na dół bardziej. Gdyż tam się już trójka kieruje. Nie wiem, w sumie tu Gangplank był gdzieś, ale... No, gdzieś się ukrył. Ale to nie ma sensu ścigać... A, on nie ma właśnie ulepszonych butów, on ma zwykłe jeszcze, więc jeszcze jest jakiś mały sens ścigania Shaco, ale...
Got any bright ideas?
Starikiem, który nie ma właściwie żadnego właściwego... Teraz mogę sobie puszować.
Go ahead. I like moving targets.
Wiem, zużyłem ultimate, ale jak widzieliście całą... Obroniłem w ten sposób bardzo skutecznie wieżę i w sumie zyskałem czas, że...
Let's settle the score.
Balance New Champions.
I got no time for games.
<laughs> Teraz ja bym potrzebował coś, tylko zwykły Vampiric Scepter na regenerację.
Feeling lucky?
I ruszać na dół.
Try me.
Na środek właściwie mówiąc. <clears throat> Aha, Cho'Gath pominął Madrec. Ja bym musiał poczekać chwilę na 5, 4, 3, 2, 1.
Easy, partner. This is gonna tickle.
An enemy has been slain.
Think I'm bluffing?
Było bardzo blisko, krótko mówiąc. Co? A nie, niepotrzebnie.
Feeling lucky? Try me.
Xin Zhao dobrze puszuje górę. Nie. Nie opłaca się właściwie ścigać ich.
Got any bright ideas?
To jest za duże ryzyko. Jak teraz mają mniejszą ochronę Towera, to mi się bardzo bardziej opłaca się nie ścigać Gragasa, ale... Uuu.
An ally has been slain.
O! Ja się cofnę, bo ja mam właśnie beczka
Let's settle the score.
An enemy has been slain.
Gragasa jest po mnie.
Double kill.
No w sumie się opłacało 2 kile za żaden kill. Żaden kontrkill. No dobrze, to ja potrzebuję i zaraz sobie wezmę na większy critical. I będę budować teraz Phantom Dancer.
I ain't got time to bleed.
Właściwie attack speed wraz z dosyć dużym damage'em właściwie będzie bardzo dobrze się syntezować właśnie z Gravesem, gdyż jego pasyw będzie bardzo szybko byłby nabijany.
Easy, partner.
Bo tak to póki co ja mam tylko buty zwykłe na szybszy attack speed i to jest lift up blocks.
They picked the wrong fight.
Spuszowali ten środek? Nie. To ja lecę wtedy.
What are you playing at?
Blisko. Niestety.
Always trouble. Try me.
Ten dash to jest bardzo dobry skill na unikanie właśnie ataków. Ja powiem to tak, niech oni zrobią tego smoka, ja będę ich trzymał właśnie tutaj. Bo ktoś z nich musi zawsze zostać.
Easy, partner.
A im więcej utrzyma,
Feeling lucky?
mi nie szkoda ultimate'u.
Easy, partner.
Bardzo mało many właściwie zużywa, jak na ultimate takiego kalibru.
End of the line. I ain't got time to
No, Gragas uratował nas właściwie mówiąc.
think I'm bluffing.
Killing spree.
Go ahead. I like moving targets. Lights out.
You have slain an enemy.
What are you playing at?
W sumie ja tutaj postawię warda.
Let's settle the score. Getting blind. I got no time for games.
Przyjdzie?
You got any bright ideas?
A, nie trafiony.
Your team has destroyed a turret.
Always trouble.
Nie, nie uda mu się. A!
Like fish in a barrel.
Ten critical damage naprawdę jest genialny. <clears throat>
Let's settle the score.
An enemy has been slain. Rampage. Killing spree. Double kill.
Ja się cofam. O, surrender.
Victory!
No dobrze.